Bardzo dziękuję w imieniu pana rzecznika za zaproszenie i chciałabym odczytać list od pana Mikołaja Pawlaka skierowany do państwa. Stosownie do preambuły ustawy o ochronie zdrowia psychicznego i artykułu 68 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej ochrona zdrowia psychicznego powinna zajmować istotną pozycję wśród działań organów władzy publicznej, a w szczególności gdy chodzi o zdrowie najmłodszych obywateli. Jesteśmy zatem zobowiązani do tego, by stale podejmować działania i współpracować na rzecz niesienia pomocy najmłodszym osobom doświadczających zaburzeń psychicznych. Za jeden z priorytetów swojej działalności uznaję działania na rzecz poprawy sytuacji w psychiatrycznej opiece zdrowotnej nad dziećmi i młodzieżą. Z niepokojem obserwuję narastające problemy systemowe występujące w tym obszarze, które skutkują pogarszaniem się dostępności dla dzieci z zaburzeniami psychicznymi do szybkiej i fachowej pomocy. Przykładem może być pogarszająca się od kilku miesięcy sytuacja w województwie mazowieckim, w którym pozostał już tylko jeden oddział psychiatryczny dla dzieci i młodzieży. Z problemami związanymi z zapewnieniem dobrego dostępu do psychiatrycznych świadczeń zdrowotnych dla dzieci i młodzieży mierzą się obecnie praktycznie wszystkie województwa. Nie do zaakceptowania dla mnie, jako rzecznika praw dziecka, są sytuacje, kiedy dzieci z problemami psychicznymi muszą czekać nawet do 3 miesięcy na pierwszą wizytę w poradni zdrowia psychicznego, a na planowe przyjęcie do oddziału nawet kilka miesięcy. Kiedy obłożenie oddziałów psychiatrycznych dla dzieci i młodzieży jest o połowę większe niż możliwości tego oddziału, co skutkuje tym, że młodzi pacjenci muszą leżeć na materacach rozłożonych na korytarzu. Kiedy młodzież, która ukończyła 17 rok życia, może być przyjmowana do oddziałów psychiatrycznych dla dorosłych, ponieważ nie ma już dla nich miejsc w oddziałach dla młodzieży. Nie do zaakceptowania dla rzecznika jest to, że w warunkach, w jakich obecnie pracują osoby udzielające świadczeń dzieciom i młodzieży, warunki te nie są w stanie zapewnić im, nie są w stanie zapewnić młodym pacjentom bezpieczeństwa pobytu i świadczeń zdrowotnych na wysokim poziomie. Niewystarczające zasoby kadrowe i organizacyjne, które obecnie występują, utrudniają dostęp do szybkiej i skutecznej pomocy dziecku, przede wszystkim pomocy udzielanej poza szpitalem psychiatrycznym. Konieczne jest zatem zapewnienie sprawnego i efektywnie funkcjonującego systemu umożliwiającego to, aby dziecko w kryzysie psychicznym otrzymało szybkie wsparcie i w pierwszej kolejności powinno to być oczywiście wsparcie pozaszpitalne, między innymi wsparcie psychologiczne. Dotyczy to wszystkich dzieci, zarówno tych z populacji podwyższonego ryzyka, jak i populacji ogólnej. Wsparcie psychologiczne i opieka psychiatryczna powinny być realizowane przede wszystkim w środowisku pacjenta, blisko miejsca jego zamieszkania.
Prawidłowy rozwój dzieci i dobry stan zdrowia, w tym zdrowia psychicznego w okresie dzieciństwa i adolescencji, wpływają na zdrowie i jakość życia w wieku dorosłym. W mojej opinii należy dostrzec oddziaływanie na zdrowie psychiczne dzieci problemy współczesności, w szczególności brak czasu dla dziecka ze strony dorosłych, przemoc, w tym przemoc rówieśnicza oraz cyberprzemoc, konsumpcjonizm, różnorodne poglądy na temat systemu wartości, zmniejszanie się liczby kontaktów interpersonalnych na rzecz kontaktów wirtualnych. Problemy te niewątpliwie przyczyniają się do wzrostu liczby dzieci wykazujących zaburzenia psychiczne lub doświadczających kryzysu psychicznego. Niezbędne jest zatem podejmowanie wśród młodych ludzi także działań profilaktycznych i edukacyjnych, w tym działań na rzecz zwiększania wśród nich wiedzy na temat przysługujących im praw, możliwości skorzystania z adekwatnej pomocy, umiejętności wartościowania i oceny własnych zachowań, korzystania z przekazów medialnych w sposób racjonalny. Ważne jest również wspieranie i edukowanie nauczycieli i wychowawców, a także udzielanie właściwego wsparcia i pomocy rodzicom dzieci cierpiących na zaburzenia psychiczne. Wymienione działania nie będą jednak wystarczające bez zreformowania systemu psychiatrycznej opieki zdrowotnej dla dzieci i młodzieży. To niesie za sobą także konieczność zabezpieczenia środków finansowych na ten cel. Żywię nadzieję, że nasze zaangażowanie i wspólne działania na rzecz poprawy sytuacji dzieci z zaburzeniami psychicznymi przyniosą pozytywne zmiany. Cytując Janusza Korczaka, jestem nie po to, aby mnie kochali i podziwiali, ale po to, abym ja działał i kochał. Nie obowiązkiem otoczenia pomagać mnie, ale ja mam obowiązek troszczenia się o świat, o człowieka. Dziękuję.